Zadanie dwudzieste dziewiąte. Podstawą graniastosłupa prostego jest prostokąt, w którym stosunek długości jego boków jest równy jeden do dwóch. Suma długości trzech krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka jest równa czternaście. Wyznacz wymiary graniastosłupa, którego pole powierzchni całkowite jest największe. Szukamy największego pola powierzchni, to mamy znowu do czynienia z zadaniem optymalizacyjnym. Pierwsze, co zrobimy, to wykonamy sobie rysunek i opiszemy na rysunku to, co wiemy w treści zadania. Czyli wiemy, że stosunek długości jego boków jest równy jeden do dwóch. I to jest stosunek długości boków w prostokącie, który jest w podstawie. Wiemy, że suma długości trzech krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka jest równa czternaście. Czyli jeżeli jeden bok podstawy jest równy dwa x, to drugi bok musi być równy x. Zaznaczmy sobie jeden wierzchołek. Wiemy, że suma długości trzech krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka jest równa czternaście. Czyli bierzemy pod uwagę te trzy krawędzie. Tej trzeciej nie znamy, oznaczymy sobie ją jakąś literką. Niech to będzie y. Czyli to, co mamy tutaj zapisane, możemy zapisać sobie za pomocą równania dwa x plus x plus y równa się czternaście. Wyznaczymy teraz z tego y. Może najpierw jeszcze dodamy dwa x plus x to jest trzy x plus y równa się czternaście. Przenosimy trzy x na drugą stronę, czyli y równa się czternaście minus trzy x. Tak jak za każdym razem w tych zadaniach optymalizacyjnych musimy wyznaczyć dziedzinę. Czyli x i y są długościami boków, czyli muszą być większe od zera. Czyli równocześnie, skoro y musi być większe od zera, to czternaście minus trzy x też musi być większe od zera. Przenosimy czternaście na drugą stronę, pamiętamy, żeby zmienić znak, czyli minus trzy x jest większe od minus czternastu. Dzielimy obustronnie przez minus trzy. Dzielimy przez liczbę ujemną, więc pamiętamy, żeby zmienić znak na przeciwny, czyli x jest mniejszy od czternastu trzecich. Czyli moją dziedziną będą x należące od zera do czterech całych i dwóch trzecich. Obliczam teraz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa, czyli mamy dwie takie same podstawy, czyli będzie dwa razy dwa x razy x plus. Teraz obliczamy pole tej ściany tutaj, czyli będzie dwa x y i za y podstawiamy już to, co wyliczyliśmy, czyli dwa razy x razy czternaście minus trzy x i plus. I będziemy mieli znowu dwie ściany o wymiarach tutaj dwa x na y, czyli będzie dwa razy dwa x razy czternaście minus trzy x. Oczywiście, jeżeli ktoś nie mógłby sobie wyobrazić w ten sposób, to w tablicach macie wzór na pole powierzchni prostopadłościanu.
On jest troszeczkę inaczej przedstawiony niż ja tutaj policzyłam, ale nie ma to najmniejszego znaczenia. dwa razy A B plus B C plus C A. No i obliczamy dalej. dwa razy dwa x razy x to jest cztery x kwadrat. dwa x razy czternaście to jest dwadzieścia osiem x. dwa x razy minus trzy x to jest minus sześć x kwadrat. I mamy cztery x razy czternaście to jest pięćdziesiąt sześć x i cztery x razy x to jest minus dwanaście x kwadrat. I teraz dodajemy to, co możemy, czyli wszędzie tam, gdzie mamy x kwadrat. cztery x kwadrat minus sześć x kwadrat to jest minus dwa x kwadrat, minus dwanaście x kwadrat to minus czternaście x kwadrat i dwadzieścia osiem x plus pięćdziesiąt sześć x to jest osiemdziesiąt cztery x. No i widzimy, że otrzymaliśmy funkcję kwadratową, ponieważ a jest ujemne, więc ramiona paraboli są skierowane w dół. My szukamy takiego pola powierzchni, wymiarów takiego graniastosłupa, który będzie miał pole powierzchni największe, a największą wartość ma funkcja kwadratowa w wierzchołku, oczywiście przy ramionach skierowanych w dół. Wzór na pierwszą współrzędną wierzchołka to jest minus b przez dwa a, czyli u nas to będzie x równe minus b, czyli minus osiemdziesiąt cztery przez dwa razy minus czternaście, czyli to jest równe minus osiemdziesiąt cztery przez minus dwadzieścia osiem i to jest równe trzy. Oczywiście należy to do naszej dziedziny. No i obliczamy pozostałe wymiary tego graniastosłupa, czyli drugi bok miał długość dwa x, czyli to będzie dwa razy trzy, czyli sześć. No i jeszcze była wysokość długości y, czyli czternaście minus trzy razy trzy, czyli czternaście minus dziewięć, czyli pięć. Czyli pole powierzchni jest największe, jeżeli podstawa ma wymiary trzy na sześć, a wysokość jest równa pięć.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.